O Morawieckim można powiedzieć bardzo dużo złego. Kłamca, złodziej, osoba, która destabilizuje złotówkę, nakładając kolejne programy socjalne, jednocześnie robiąc coraz większe podatki. Osoby, którą w momencie, gdyby spotkać sam na sam na chodniku, szczerze można by mu napluć w twarz. Jednak trzeba mu jedno przyznać. Zrobił tą jedną, jedyną rzecz w swoim życiu dobrze. Zamknął szkoły na oficjalnie 2 tygodnie. Czy się to przedłuży, czy też nie, czas okaże. Jednak czemu zamknął szkoły? Ponieważ żółta śmierć trafiła do Polski. I jak głosi piosenka taka bardziej znana, Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski i tak dalej. No. Chwalmy Unię Europejską za to, że jednak ma te otwarte granice. I można tylko na nie tyle paszport, co na dowód osobisty przemieszczać się z kraju do kraju. No. Kiedy w momencie wybuchu epidemii w Chinach, szybkości, z jakiej to się zaczęło roznosić, to już i udowodnienie, a raczej inaczej, w momencie potwierdzenia pierwszego przypadku zakażenia w Unii Europejskiej należało już zamknąć granice i dało się tylko na paszport przelatywać. A nawet gorzej, żeby się w ogóle nie dało. Wiem, że w ten sposób eksport by strzelił i import. Jednak to są takie rzeczy. 2 miesiące, może miesiące. Tak. 2 miesiące już ten wirus jest. 2 miesiące.
O Jezus. Co tam jeszcze można powiedzieć w tej kwestii? W Niemczech zachorowało już prawie ponad 1000 osób. Z danych sprzed paru dni wyleczono dopiero dwie. Zero martwych. W tym momencie Polacy musieliby pojechać tam do Niemiec i zobaczyć, jakie rzeczy biorą. Nie, czekajcie. Dwóch martwych, a pół tysiąca wyleczonych. W tym momencie Polacy powinni zobaczyć tam do Niemców, co oni robią, że tak u nich jest dobrze, a u nas nie. Zbadać i zacząć to stosować. Pytanie, ile trzeba będzie w leczeniach ostatecznie odebrać z 500 plus 13 emerytury i innych tych badziewiów, żeby leczyć obywateli. Zobaczymy, gdzie nas ma rząd. O. Następnie, takie bardziej organizacyjne. Jest to Stellaris. Ogłaszam nadejście drugiego sezonu, bo po prostu nie wiem. Ja osobiście tego nie rozumiem, ale w momencie, kiedy odpalam Stellaris i włączam tamtą wojnę, to w twarz, w serce i inne narządy uderza takie uczucie niechcenia. Nie, że coś, tylko po prostu tak już wtedy mi się nie chce i po prostu Alt F4. No. Mamy też w sumie co, niedzielę? Piątek. O. Czy jednak tak czas nie zapieprza, jak myślałem. Mamy piątek. I dzisiaj obiecuję wam, że przynajmniej jeden film codziennie się pojawi. Czy to z cywilizacji Sida Meiersa, Stonks, Czy to właśnie z drugiego sezonu Stellaris. Wczoraj sobie zagrałem gierkę na szybko tak. Pyk, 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 pyk. Gramy podobnie jak ostatnio, tyle że stawiamy na szybszy rozwój. W takie już wakacje, wakacje. Tak sobie myślę, żeby zrobić właśnie serię z Call of War. Może znowu zagramy Ukrainą. <laughs> O Jezus. Wielka, przepotężna Ukraina. Oj, oj, oj. Hoj. W Hoja to możemy nawet zrobić serię z Quendim. W sumie też trzeba się zastanowić nad tym, Europką. W ogóle nowy DLC wychodzi. Z takich ciekawych rzeczy to pobrałem Crusader Kings. Jednak okazuje się, że to trzeba mieć DLC-ki, żeby grać, żeby grę zacząć w takim, nie wiem, stylu, co ja powiedziałem. Jednak o, było 50% off. To znaczy właśnie tu, free to play. O. I od tego mniej, właśnie dlatego to zainstalowałem sobie. A na wszystkie DLC. Bo tak. O co chodzi? Ja mam dwa DLC. Zarządzaj w sklepie. Nie mów, że... Dobra, zaraz zobaczymy werdykt.
No ale tak, niedługo wychodzi Crusader Kings 3. Więc już na dwójkę nic nie będę wydawał. Spekuluje się, że jeszcze niedługo też wyjdzie Europa Universalis 5. Coś ciekawego mogę jeszcze wam pokazać. No zejdź, bo zasłaniasz. Czyli wszystko działa. Rozumieć. Nie. W ogóle do tej... Czekajcie. Rimworlda wyszedł DLC-ek. A co to? Nie można zobaczyć ten. Czekajcie, przez warsztat przejdę. Czekajcie, to jest jakiś nowy DLC? Bo wyszedł ostatnio właśnie taki o DLC odnośnie królów. Zobacz w sklepie, tak będzie mi łatwiej. Ale po Rimworldzie się nie spodziewałem, że zrobi coś na DLC. No chyba, że po prostu były i ja nie ogarnąłem wcześniej. Dobra. Może reaktywuję serię z Minecrafta. Na pewno pojawi się odcinek, w którym wam pokażę, co w wolnym czasie, w cudzysłowie, sobie budowałem. W tym wolnym czasie, który mogłem przeznaczyć na odcinki. No i w sumie można powiedzieć, że tyle. Nie wiem, może pojawi się jakaś seria z Age of Civilization.
Miałem raz właśnie 8 stycznia podejście do Factorio. Ale beboki się stały agresywniejsze, to mogę wam powiedzieć z góry. Ha? Ej, to jest interesting. To jest na pewno fajne. Może na pewno pojawi się parę odcinków z Age of Empires. Tylko nie wiem, czy kampania, czy ten. Jednak pierwszym odcinkiem, który w tym momencie nagram na dzisiaj, tak, bo to jest taki poboczny odcinek, który wam pokazuje, co będzie w te koronaferie, będzie to Budowniczy Egiptu. Stonks gra do polecenia. Pokażę wam, jak przejść prolog, bo to jest trochę głupie, żmudne, ale satysfakcjonujące. Ja się więc zamykam i przechodzę do nagrywania tej gierki. Cześć, do zobaczenia, pa pa.